Tylko raz powiedz tak, zacznie się początek. Sam sobie dajesz znak, wybierasz drogi proste.
Witamy, witamy. Słuchajcie, drogi proste na pewno nie będą. Nie dzisiaj, nie na Motopiknik, nie na Gardermoen Racing Way. Słuchajcie, zapraszamy Was, właśnie w tej chwili jedziemy. Piękna pogoda jest. Piękna pogoda, więc będzie można naprawdę skorzystać ze wszystkiego w 100%. Na Motopikniku dzisiaj będzie się działo bardzo wiele, bo będą koncerty, będą występy artystyczne, będą przede wszystkim właśnie drift. Drift w wykonaniu również naszych wspaniałych Polaków. No i będziecie mogli to wszystko poczuć ten zapach smalonej gumy. Pamiętasz, jak to było?
No pewnie, że pamiętam.
<laughs> My jesteśmy tam co roku, choć przez ostatnie 2 lata
Rok temu, 2 lata temu. A nie, rok temu nie było.
nie, przez ostatnie 2 lata jest tak, że było tylko dla małej grupy ludzi. W tej chwili może to każdy skorzystać z tego i naprawdę warto, bo nie wiadomo, co za chwilę będzie znowu, czy nas nie zablokują jakimś czymś. Także słuchajcie, jest sobota,
Wstajemy na motorpiknik, jedziemy.
wstajemy, wsiadamy do furmanek i śmigamy na motopiknik. Wydarzenie jest w linku tutaj w tym materiale, także zachęcam wejść na link. Zachęcamy, abyście zobaczyli sobie, gdzie to jest. To jest na Gardermoen, niedaleko z każdego miejsca. Pamiętajcie, że wszystkie drogi prowadzą do Gardermoen, bo przecież stamtąd jest wylot na Polskę. <laughs> Także większość z Was wie, gdzie to jest.
No, po drodze.
Większość z Was wie, gdzie to jest. No słuchajcie, będą koncerty, będzie grał między innymi niedawno u nas goszczący zespół Wake Up. Będą jeszcze dwa kolejne zespoły, będzie to Napad i przepraszam, jeszcze jeden. Ja nie będę wymieniał w sumie ani firm, oprócz oczywiście Troll Rental, który jest głównym organizatorem tego wszystkiego już od wielu lat. Słuchajcie, z urodzinowej imprezy to się przeobraziło w naprawdę fajną, świetną, potężną imprezę, którą warto tam być, słuchajcie. My jesteśmy Polakami, którzy sakramencko nie lubią się jakby mobilizować dla siebie nawzajem, ale w tym przypadku, słuchajcie, warto, bo każdy dla siebie coś naprawdę fajnego wyniesie, bo jeżeli lubisz poczuć spaloną gumę, słuchajcie, no to to jest dla ciebie. Jeżeli lubisz usłyszeć ryk tych samochodów, no to również jest dla ciebie. Jeżeli lubisz Co tutaj dużo gadać? Jeżeli lubisz nawet zjeść dobrze, będzie również jedzenie, będzie piwo, będzie...
Oczywiście.
Słuchajcie, jest wszystko fantastyczne. Również zrobię wam materiał już z miejsca, tam gdzie będziemy na motopikniku, już na żywo. Pokażę wam również urywki, jak driftuje nasz Krzysiu Bęben, także pozdrawiam serdecznie. Słuchajcie, chłopak jest niesamowity, Polonez ma silnik, mnóstwo koni pod maską, nie wiem jak on to tam wszystko zmieścił. Nie znam się na tym, ale Troll Rental się na tym najlepiej zna ze względu na to, że no, oni się jednak tym zajmują. Części samochodowe również tam od nich można zamawiać. Słuchajcie, mam nadzieję, że was nie zabraknie. My tam będziemy. Możecie podejść również do nas, możecie porozmawiać o tym, co chcecie usłyszeć również na radio. A radio cały czas jeszcze jest na DAB-ie. Także korzystajmy z tego również. No i cóż, słuchajcie, miła, piękna pogoda, miłego dnia.
Sobota.
Miłego dnia. Jest sobota, jutro jest niedziela. Jutro również jest pierwsza część. Wczoraj chłopaki już wstawiali z treningów filmiki. Również jeden jest u nas. Chłopaki z WAG-u, Klub WAG. Pozdrawiam serdecznie. Słuchajcie, naprawdę moc. Tego nie obejrzysz, nie odczujesz takiej emocji poprzez oglądanie tego na telewizorze, YouTube, Facebook. To trzeba naprawdę poczuć i usłyszeć te emocje po prostu na miejscu. Także zapraszamy, zbieramy się. Jeżeli ktoś z Was nie miał planów, co dzisiaj zrobić, to jest właśnie dobry plan. Jeżeli ktoś planował, żeby jechać na motopiknik od dawna, no to do zobaczenia na miejscu. No i co, no, widzimy się, widzimy się.
I widzimy się, nie?
Tam będzie wszystko, wszystko jest na miejscu i każdy znajdzie coś dla siebie. Tak jak już wspomniałem wcześniej, występy artystyczne, koncerty, będzie Hit the Beats oczywiście, jak
Będą prawdopodobnie też jakieś atrakcje dla dzieci, nie?
nieprawdopodobnie. Będą atrakcje dla dzieci, będzie wszystko, jest już wszystko uszykowane. Mnóstwo pracy wykonanej przez mnóstwo ludzi, także nic, tylko korzystać. Jeszcze raz tylko powtórzę, link do wydarzenia jest w tym materiale, także klikamy, wchodzimy, lokalizujemy, jedziemy. Furmanki odpalamy i dzida. Do zobaczenia na miejscu. No i co? No i dalej Radio Wataha.
Do zobaczenia.
Ile z nich potracę na własną głupotę, ile z nich pozostawi głębszy sens, ile będzie po mnie wielkiej chwały i glorii i niechlubnych faktów, co pokryje kurz. Zanim się oddalę za zakrętem historii, żeby w dalszą podróż wybrać się znów. Bo żyje się raz.